Uszanowanko wszystkim. 15 ostatnich zdrapek lawendowego 9 z paczki 147967. Przekładamy sobie co 5 Maxi Cash Party, więc bierzemy pierwsze 5 z góry, 5 zdrapek. Ułożymy je sobie od najniższej do najwyższej i bierzemy się za drapanie. Resztę odkładamy póki co na bok. Pierwsza, jaką bierzemy, to numer 3. Numer 1, jak tam w innym filmie jest, miał 50 zł zwrotu. Mieliśmy 10 dziewiątek aż. Bardzo ładnie to wyglądało. A zobaczymy, co nam da numer 3. Jeżeli on nam coś w ogóle da. Bo może być oczywiście pustakiem. Na razie nic nie daje. I to jest pustak. Bierzemy kolejny, numer 6. Numer 7 chyba był szczęśliwy i był trafiony. A numer 6. Numer 6 możliwe, że już nie będzie trafiony. Na razie są dwie siódemki, ale to nie ta zdrapka, żeby nas siódemki interesowały. Ósemka i trójka, czyli numer 6 był pustakiem. Numer 11. Ósemka, czwórka, siódemka. Na razie 7, 8, 2, 2, 6 i dwie ostatnie. Niestety kolejny pustak. Numer 36. Zobaczymy, co nam da numer 36. 5, 2. Gdzie jest tutaj ta cyfra? 4. Tu się trochę drapnęło. Widać, że 6, 3, 7, 5, 8, 8 i 2. Niestety pustak. Piąta zdrapka, numer 40. Sprawdzamy, co tu jest. 7, 4, 3, kolejne 7, kolejne 4, 2, 8, 6, 3 i 9 czerwone. Jeżeli piątka, no to mamy 10 zł. Mamy 20 zł. Bardzo ładnie. Odkładamy na bok. Czyli tutaj trafiło się 20 zł na 5 zdrapek, tak czy siak minus 5, ale bardzo ładnie, że w ogóle cokolwiek weszło. 29, pierwsza z naszych liczb, druga to 12, 18, 35, 22. No dobrze, czyli 12, 18, 22, 29, 35. Interesują nas liczby z jedynką z przodu, dwójką i trójką. I lecimy, sprawdzamy. Tu jest trójka, 37. Niestety nie nasza. Następna trójka z przodu, szóstka. No ale jeżeli tendencja się utrzyma, to następna to będzie 35, czyli ta, która nas interesuje. 0 z przodu nas nie interesuje. Jedynka z przodu, co będzie drugie? 2 albo 8. 4 niestety. Trójeczka. Musiałaby być piątka. Jest jedynka. W pierwszym rzędzie nic nie mamy. Jedziemy kolejny rząd. Gdzie tutaj jest? Tu jest 19. Przynajmniej widzę, w którym, na jakiej wysokości są te liczby. My mamy 18, było blisko. Tu jest trójka z przodu i ósemka. Nie, niestety, nie nasze. Trójka z przodu. Czwórka. No trudno. Tu jest trzynastka. My mamy 12. 0 z przodu nas nie interesuje. Dobrze, w takim razie tutaj kolejne 0. Tutaj jest dwójka z przodu i nas interesuje, że druga cyfra, czyli 2 albo 9. Jest 5. Tu jest trójka. No to może 35 tym razem. Niestety. 30. No dwójka. 22, 29. 27. Coś to Maxi Cash Party nie wchodzi. Jedynka z przodu. Dwójka albo ósemka. Jedynka. No niestety. Jedziemy ostatni rząd. Co mamy tutaj? Mamy dwójkę z przodu. 22, 29, 24. Tu mamy dwójkę, 21, blisko 22. Niestety nie nasze. 0 z przodu nas nie interesuje. Jedziemy dalej. Kolejne 0 z przodu i ostatnie będzie miało jedynkę z przodu. Czy to będzie 12 czy 18? No niestety 15. Kolejne Maxi Cash Party, które jest puste. Jedziemy 5 kolejnych lawendowych dziewiątek. Układamy je sobie od najniższej do najwyższej.
Dobrze jest. A, jeszcze ten muszę przełożyć. Dobrze. Takie mamy 5 zdrapek i jedziemy. Numer 20. Zaczynamy od siódemki, 7, 8. Następne jest 5, 3, 5, 8, 6, 6, 2 i 3. To jest puste. Numer 21. 3 siódemki. Czy będą szczęśliwe? No na razie jest siódemka, jest siódemka, jest ósemka, ale nie ma dziewiątki. My chcemy tutaj dziewiątkę. W tej zdrapce chodzi o dziewiątkę, a nie siódemkę. No niestety. Zdrapka pusta. Numer 28. 4, 6, 7, 3, 3, 5. Myślałem, że to 6 z początku. Tu jest z kolei 6, 7. No jak idzie 5, 6, 7 w górę, to poproszę 8, a potem 9. A niestety. 5, 3 i 8. To jest puste. Dwie zdrapki. Zdrapka numer 33. 3, 6, 2, 6, 5, 2. No i 4 ostatnie szanse. Tu jest 3, 8, 5 i 8. No niestety. No i zdrapka dziesiąta tym razem do drapania. Numer 38. Drapiemy. Zaczynamy od czwórki, ósemka, piątka, ósemka, piątka, 4, 2, 2, 6 i 7. Tak więc kolejny pustak. Przekładamy to sobie Maxi Cash Party kolejnym i sprawdzamy, czy tym razem nam się Maxi Cash Party uda, czy będzie kolejny pusty. Co my tu mamy? 19, 16, 34, 42 i 38. Czyli jak wpadnie 0 albo dwójka z przodu, to nas to w ogóle nie będzie interesować. Sprawdzamy, gdzie tu jest. Tu jest trójka z przodu, 34, 38, niestety jest 36. Może tutaj się uda, 34, 38, no 33. Blisko, blisko. Dwójka z przodu to nas nie interesuje. Tu jest bodajże 4, no to 42, 41, znów blisko. Tu jest jedynka z przodu, 9 6, albo 6, to tam się trochę chyba drapnęło i było widać, że jest siódemka. 0 z przodu nas nie interesuje. Jedynka, 19 albo 16, 15, Maxi Cash Party, no cóż, nie jest szczęśliwy, jest bardzo pechowy, bo to już któraś z kolei zdrapka Maxi Cash Party, która nie daje nam wygranej, aczkolwiek tu jeszcze mamy trochę szans. Może los się odmieni. 0 z przodu, 0 z przodu, 3 z przodu, musiałoby być 34, jest 35. Dwójka z przodu nas nie interesuje i 0 z przodu nas nie interesuje. Jedziemy kolejny rząd. Ostatni rząd. Zaczynamy od liczby z jedynką z przodu. Czy to będzie 16 czy 19, jest to 18. 0 z przodu, 0 z przodu. Tu jest 14 i na koniec 30. No niestety, Maxi Cash Party puste, któreś już z kolei i ostatnie 5 lawendowych dziewiątek chyba jest ułożone. Dobrze, zaczynamy od numeru 8. 7 chyba był szczęśliwy, 6 był nieszczęśliwy, znaczy był pusty. A sprawdzimy, co się kryje pod numerem 8. Pod numerem 8 póki co nie widać dziewiątki. Nie ma dziewiątki pod numerem 8, czyli to jest puste. Numer 19. Sprawdzimy, czy tutaj coś będzie. Na razie nie ma. Nic nie ma pod numerem 19. Kolejny pustak. Zostały nam 3 ostatnie zdrapki z tej paczki. Później podsumujemy sobie paczkę. No na razie nie ma. Jest dziewiątka, czyli nie będzie pustak jednak kolejny. Od razu człowiekowi lepiej na duszy. No dobrze, sprawdzamy w takim razie, co się kryje pod tą dziewiątką. Zakładam, że będzie to najbardziej prawdopodobna opcja, czyli piątka. Tak jest. Dwie ostatnie zdrapki z tej paczki to numery 37 i 39. Jedziemy. O, bardzo ładnie. Pierwsze co wydrapane, od razu dziewiątka. Jakbyśmy drapali z góry na dół, to byłoby ostatnie. No w każdym razie zobaczymy, czy jeszcze gdzieś tu się kryje jakaś dziewiątka.
No nie widać. Jest jedna dziewiątka w tej zdrapce i pod dziewiątką zapewne piątaczek. 10 zł. Elegancko. No i ostatnia zdrapka z tej paczki, numer 39. Sprawdzamy, co będzie tutaj. Na razie są dwie siódemki, trójka, dwójka, szóstka, piątka, trójka i dwójka. Czyli to jest pustak. Tym razem udało nam się drapnąć kwoty 10, 5 i 10, czyli tu jest 25 zł, a pozostałe kwoty, jakie się udało tutaj wydrapać, czyli tak, może ułożymy je według kwot. Tak będzie łatwiej liczyć. Tu będą piątki, tu będą piątki, tu jest 15, tu jest 10. Czyli tak, zaczynamy od tego. Tu była największa kwota 50 zł. Tutaj 2 razy po 10, czyli 70, 85, 90, 100, 110, 120, 125, czyli zwrot z tej paczki wynosił równo 50%. Aczkolwiek no to tam jest zdrapka <laughs> najbardziej mi się podoba ta zdrapka, także było fajnie drapać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.